Okej, Bitcoin dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta, dziewiąta czterdzieści sześć czasu polskiego. To są krypto newsy. Zaczynamy od newsów, a za chwilę później Bitcoin. Badacze opracowali system sztucznej inteligencji do identyfikacji oszustw związanych z darmowymi kryptowalutami na Twitterze. Takie darmowe oszustwa często wyglądają w taki sposób. Rozdają wam pieniądze, ale pamiętajcie, nie ma nic za darmo, nie ma darmowych obiadów. Natomiast bank, który jest przyjazny kryptowalutom, czyli bank Custodia, poinformował w piątek o tym, że będzie akceptować wpłaty w dolarach, ale również będzie przechowywać bitcoiny dla swoich klientów. To jest z jednej strony bardzo dobra informacja dla rynku kryptowalut, no ale z drugiej strony po co nam ktoś do przechowywania naszych bitcoinów? Przecież to właśnie na tym polega bitcoin, że my, to my po raz pierwszy w historii jesteśmy swoim własnym bankiem. Natomiast jeżeli mowa o bankach, to izraelski bank odmówił przyjęcia dwustu siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów z zysków z bitcoina pewnej pani i argumentował to tym, że zakup tego bitcoina nie był dokonany przez regulowaną firmę. W związku z tym bank nie może zatwierdzić tej wpłaty. No, przypomnę, różnica pomiędzy systemem bankowym a systemem bitcoina jest taki, że w systemie bankowym jest masa pośredników, każdy z nich musi zgodzić się na dokonanie danej transakcji, przelewu czy przechowania środków, natomiast w systemie bankowym nie ma pośredników, jestem tylko ja, jest mój portfel oraz twój portfel. Natomiast całość jest akceptowana przez system, przez blockchain, przez zdecentralizowaną ogromną liczbę węzłów bitcoina, która jest niezależna od emocji. Natomiast Komisja do Spraw Praktyk Politycznych w Kalifornii zaktualizowała swoje podręczniki dotyczące ujawniania kampanii, w tym szczegółowe zasady dotyczące deklaracji wpłat w kryptowalutach. I tutaj wytyczne stanowią, że komitety polityczne mogą zbierać wpłaty w kryptowalutach zgodnie z tymi wymogami, ale jest jeden mały szkopuł. Te wpłaty mogą, muszą być dokonywane za pomocą zarejestrowanych amerykańskich procesorów płatności, które stosują K Y C, a także wpłaty muszą być przeliczane na dolary amerykańskie, a następnie wpłacane na konto bankowe kampanii w ciągu dwóch dni. No więc z jednej strony jest akceptacja, jeżeli chodzi o przelewy w kryptowalutach, w bitcoinach, ale z drugiej strony za chwilę te bitcoiny muszą być sprzedane, czyli wymienione na dolary. Cały czas ten system bankowy oczywiście chce się tego dolara trzymać, żeby ten dolar miał jak najwięcej powiązań. No ale przecież przypominam, że właśnie na tym polega bitcoin. Bitcoin jest tutaj całkowitą opozycją do tego systemu. Natomiast Donald Trump prawdopodobnie przechowuje między dwieście pięćdziesiąt a pół miliona dolarów w aktywach cyfrowych, a przynajmniej tak jest według jego oświadczenia, które jest oficjalne. Donald Trump być może przechowuje dość dużą część Ethereum, bitcoinów. Co o tym sądzicie? To jest na pewno tylko mała część jego majątku. Niemniej jednak coraz więcej dużych i znanych osób deklaruje i oświadcza, że właśnie kryptowaluty posiadają.
Natomiast opóźnienie S E C u w zatwierdzeniu spotowego bitcoina E T F w U S A spowoduje, że decyzja końcowa będzie uwzględniać kluczowych gra-, graczy na Wall Street. Prawdopodobnie wszyscy zostaną uwzględnieni w jednym terminie. To jest duże prawdopodobieństwo. S E C analizuje osiem wniosków o spot Bitcoin E T F, a w przypadku zatwierdzenia może to przynieść ponad siedemdziesiąt miliardów dolarów płynności dla rynku Bitcoina. A przypomnę, że w momencie, kiedy powstał pierwszy E T F na złocie, no to złoto powędrowało do swoich szczytów all time high i przebiło je bardzo, bardzo szybko. Czy tak będzie również w sytuacji Bitcoina? Będziemy to oczywiście obserwować. Natomiast kolejne deadline'y, jeżeli chodzi o E T F-y, Wisdom Tree, VanEck, jak również, y, pozostałe fundusze, które zgłosiły się właśnie w temacie E T F-ów, są przewida-, przewidziane na wrzesień, początek września, więc tutaj będziemy znowu wyczekiwać. Natomiast do tego czasu mamy być może spokój. Natomiast T S M C, T S M C posuwa się w kierunku układów dwunanometrowych na Tajwanie, przełom, który może rewolucjonizować kopanie bitcoinów i ten przełom może przyspieszyć kopanie bitcoinów o około dziesięć do piętnastu procent w stosunku do układów trzy nanometrowych. Dobra informacja, ale oczywiście technologia rozwija się cały czas i nieustannie. Natomiast na samym końcu Bitcoin w stosunku do dolara. Oczywiście Bitcoin w stosunku do, w stosunku do dolara wydaje się dla jednych wysoko, ponieważ przez ostatnie ponad pół roku nieustannie, nieustannie rósł. Dla innych nisko, ponieważ przez ostatnie dwa trzy lata jest na spadku. Natomiast przypomnę, że Bitcoin w stosunku do podaży bitcoinów, podaż bitcoinów jest malejąca. Podaż stablecoinów natomiast na rynek, czyli kapitału, jest rosnąca, cały czas rosnąca. A w związku z tym mamy dwie, e, sytuacje. Z jednej strony cena bitcoina utrzymuje się na takim poziomie pomiędzy szczytami, a pomiędzy dołkami, no ale z drugiej strony mamy mało towarów na rynku, co widzimy właśnie po wykresie B S R R U S D S i z tego wyciągamy Stochastic R S I na maxdata.app. Oczywiście jest to jeden z wielu wskaźników, wielu metryk, które można wyciągnąć. Wam pozostawiam ostateczną decyzję, co będziecie robić swoim, ze swoim kapitałem. Natomiast inflacja w Stanach Zjednoczonych, przypomnę informację z wczoraj, trzy i dwie dziesiąte procent, czyli wzrost, natomiast niższa niż się spodziewano. Być może jest prawdopodobny spadek wartości bitcoina w najbliższym miesiącu w związku z nieco wyższą inflacją, ale co wy o tym sądzicie? Natomiast D A O chce wyłączyć możliwość pożyczania C R V z rynków Ethereum i Polygon, to też, o tym też mówiliśmy wczoraj. Bittrex zapłaci dwadzieścia cztery miliony kary za niezarejestrowane papiery wartościowe. Microsoft i Aptos współpracują w celu rozwoju A I na blockchainie.
I mówiliśmy również na wczorajszym materiale o X G P T i jak otrzymywać informacje o partnerstwach w tweetach, jak otrzymywać je w czasie rzeczywistym. Dodatkowo pozostało już nie więcej niż tylko dziewięć dostępów Tier trzy Lifetime do MaxData App. Jeżeli będziecie rejestrować się na MaxData App, to macie siedem dni za free. Będziecie mieli dostęp do alertów, różnego rodzaju alertów, między innymi ogłoszenia o partnerstwach, ale także o delistingach, listingach. Możecie je sami edytować również te alerty, na przykład na tym narzędziu dotyczącym Twittera, czyli X G P T. Macie alerty właśnie dotyczące listingów. No i też weźcie pod uwagę, że liczba tych dostępów lifetime systematycznie, systematycznie spada, są coraz wyżej wyceniane. Tak ta tokenomia została stworzona. Ok, i na ten moment to by było na tyle. Pod ostatnim materiałem dużo pozytywnych komentarzy, natomiast ja mam do Was pytanie, co mogę dla Was zrobić, żeby te materiały były dla Was jeszcze ciekawsze, żebyście jeszcze więcej ich komentowali, być może żeby miały może więcej wyświetleń. Co chcecie oglądać, napiszcie w komentarzach. Napiszcie też mi feedback, jeżeli uważacie, że coś mogę zrobić lepiej. Zawsze czytam Wasze komentarze i staram się na nie rzetelnie odpowiadać. Zatem ja tylko na szybko jeszcze zerknę na Bitcoina, czy coś tutaj się dzieje. I zawsze jak wchodzę na MaxDatę, e, ładuję charts i ładuję najważniejsze chartsy, czyli Light Important. Ale teraz sprawdźmy na przykład po prostu cenę Bitcoina w ciągu ostatnich kilku miesięcy. I ta cena Bitcoina, zwróćcie uwagę, jest już powyżej wielu różnych średnich i ta średnia, e, wydaje się, że jest całkiem, całkiem takie naturalne falowanie pomiędzy właśnie tymi średnimi, czyli trochę powyżej średniej Bitcoin jest tradowany, trochę poniżej, trochę powyżej, trochę poniżej. Teraz całkiem naturalne i logiczne byłoby zejście być może trochę poniżej tych średnich przez najbliższy czas. No oczywiście będziemy to analizować w czasie rzeczywistym. Wszystkiego dobrego i niech hossa będzie z nami. Cześć.